Witam bardzo ciepło i przemile w kolejnym odcinku z serii MegaCraft. Lecimy właśnie sobie do mojej farmy guardianów, którą przedstawiłem tydzień temu. Jak budowałem ją oczywiście. Cyk, troszeczkę tutaj, o, jeszcze jest. Ile tego? Stack trzydzieści trzy. Myślałem, że coś tam leży, ale nic nie leży. To sobie zabieram, bo sobie dzisiaj oświetlimy bazę. W końcu. Ile jest tego? Uhuhu. Zaraz trzeba się będzie tego pozbyć wszystkiego. Lub przerobić na ten o Dark Prismarine. Też sobie tak myślę. Bo to bardzo fajny bloczek. A też chciałbym go mieć dużo. Dobrze, że mam tą bazę obok tej farmy. Na machnięcie ręką jest. I slimy niestety jeszcze się respią. Kiedyś coś się zrobi. I burzę miałem też niedawno. I dzięki temu mam te właśnie koniki tutaj. Szkielety. I oczywiście też dwa naładowane creepery. Odzyskałem je. Na szczęście. Teraz ich nie wysadzę przez przypadek. Mam nadzieję. Dobrze, sobie to odłożę. Ale tu ładnie to. Nie muszę iść spać, aby moby się tutaj nie respiły. Co ja chciałem? Chciałbym na pewno wziąć sobie troszeczkę tego właśnie bloczku. A drugim bloczkiem, którym chciał wziąć, jest oczywiście kilka staków. No, więcej troszeczkę. dziewięć starczy. Ja myślę. I oczywiście stąd kolejny bloczek. Może zamiast tego. O, i cyk. Ale jeden stack zostawił. O, dlatego, żebym mógł wziąć. I dobra. Czyli zaczynam to robić. Może cyk, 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 cyk. O, dobra. Cyk, cyk, cyk. I tutaj ja sobie postawił tak. Tutaj też może jeszcze sobie tak postawił. Cyk. Cyk. O, i super. Dobrze, w którą stronę iść? W tamtą stronę idę. Tutaj będą skrzyneczki mi troszeczkę przeszkadzać. Niestety. Cyk. No tutaj mam trawę, no. Kurde. Cyk, dobra, sobie tak zrobię. To może do drugiej ręki sobie wrzucę.
I myk. Tu jest ta długa. A, dobra. Tu jest ta długa. No dobra. Cyk, cyk, cyk. Golem, idź stąd, bo mi przeszkadzasz troszeczkę. No idź, golem, jak ja ich nie lubię. Cyk, cyk. I teraz tak. Dobrze, tutaj pochodnie zostawię. Jeszcze tutaj. I tak, jakąś pochodnię podniosłem. Nawet nie wiem jaką. Czekajcie. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj pochodnia powinna być. No dobra. Dirt, dirt, może. Tutaj chyba było. Gdzieś, o, tutaj jest. Właśnie. Gravel będę wyrzucał. Cyk, cyk, cyk. Albo dobra, nie wiem. Albo jednak nie. Tutaj. No dobra. Może tak zrobię. Zrobię tak, wyrzucę i zrobię tak. Dobra, niech już będzie tak o. Cyk. I teraz tutaj już. Cyk, cyk. Jednak to troszeczkę jest czasami skomplikowane, żeby to jakoś zrobić sensownie. A tam to już w ogóle będzie niesensownie to robić. Cyk, cyk, cyk. Troszeczkę tutaj niestety się nie udało. Cyk. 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 O, tutaj też w ogóle dramat. To chyba jednak muszę zniszczyć tutaj. O, świetnie. Jeju, pochodnie. Woda. dwa, trzy, cztery, pięć. Tu będzie gdzieś. I tutaj. Jejciu, jejciu, jejciu. Dobrze, woda tutaj już nie wleci. To tutaj też niestety trzeba coś takiego zrobić. A może jednak nie. Dobra, rozwalę tą ręczką, rączką to. Tutaj. Cyk. Niech już będzie tak. Jak oszukać system, bo nie chcę tego niszczyć. I pięknie. Coraz lepiej. Cyk, cyk, cyk. A jeszcze tutaj. I slime idzie. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, idźcie slime stąd, bo was nie lubię. Cyk.
Jeszcze jeden problem będzie, jak z tymi beaconami. Jak ja bym chciał to zrobić. Ale pewnie raczej za albo przed zrobię to. Przed szkłem, nie w szkle, tylko przed. Albo za. W wodzie, albo przed wodą. Jeszcze nie wiem. Zobaczy się. Zresztą, bo to jest nieprzezroczyste szkło. Więc będzie troszeczkę trudniej. I tutaj nie zrobiłem tego. Tutaj. Inaczej troszeczkę. Cyk. Tutaj oczywiście zrobię tak, żeby woda mi się tutaj nie wlała. I się nie wlała i tak. Tutaj tak średnio to wygląda, ale dobra już. Tutaj. Cyk, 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 cyk. Pięknie. I teraz kolejne tutaj. Tutaj jakoś łatwo idzie, ale zaraz będzie ta górka. Dobrze, tutaj poświęcę się tak. Niestety. Tutaj o też będzie chyba troszeczkę skomplikowanie. Dobra, niech będzie już tak. Cyk, cyk. Niech już będzie. Tutaj łatwiutko. Bez kombinowania. Tutaj już kombinowanie się zaczyna. Cyk, cyk. O, tutaj szkło, no. Dobrze, niech będzie już tak. A z tej strony cyk. I chyba tak zrobię, o. Tutaj. Cyk. To szkło tutaj i tutaj. Trzeba zniszczyć. I dobra. Pięknie. Bo tak różnie podawałem to. Budowałem tak. No. Nie tak jak trzeba tutaj jest troszeczkę. Ale dobra, już niech będzie tak. Szkło gdzieś przepada, ale dobra. I tak mam go dużo. Więc nie potrzebuję na razie. A tym bardziej tego niebieskiego. Więc no. Cyk. No i jakoś idzie. Cyk, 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 cyk. Myk. Cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk, cyk. I zaraz będzie już jedna czwarta zrobiona tego wszystkiego. W końcu i zaraz się zacznie najtrudniejszy. Ta górka.
Ojejciu. Dobra, niech będzie tak. O, złoto. No mi to złoto niepotrzebne. Mam go dużo, więc naprawdę mi niepotrzebne. Niech będzie tak. Tutaj widzę, że będę musiał szkło zniszczyć. Ale trudno, nie obchodzi mnie to szkło. O, dobra, tutaj trzeba szybko działać. Cyk. Tak średnio to będzie z wyglądem. Szczerze mówiąc, też myślałem nad usunięciem tej górki, ale nie będę jednak jej usuwał. O nie, co ja zrobiłem? Bez przesady nie będę. Bo tutaj o, jeszcze tam troszeczkę się ciągnie, spory kawałeczek. Tutaj, no dobra, niech będzie tak. Cyk, cyk. O, świetnie. Tutaj. Niech będzie już tak. Co ja zrobiłem tutaj, to nie wiem. Cyk. Troszeczkę słabo z wyglądem tego gravela. Co tu jest? Niepotrzebnie tak zrobiłem. Tylko tak powinienem zrobić. Teraz tak. I teraz tak. O nie. Nie. Dobra, trudno. Cyk, cyk. Już będzie tak. Teraz tutaj. Świetnie. Teraz tu. Tutaj niech będzie też. Ojejciu, jejciu. Może zrobię tak. No i świetnie. Problem rozwiązany. Cyk, cyk, cyk. Tak średnio z rozwiązaniem, ale dobra. O, tutaj. Rzeczywiście nakomplikowałem. Się chyba gorzej nakomplikować nie dało. Naprawdę. No ale jak to ja? Cyk, takie schodki będą. Tutaj się już inaczej nie da. Pewnie dałoby się coś wykombinować innego. Na przykład usunięcie tej górki. Nie. Tylko nie to. To wyrzucam. I pochodnie gdzieś tutaj trzeba będzie położyć. Tutaj o. Teraz tutaj. Cyk, cyk. Niech będzie tutaj. Tutaj, tutaj.
No, tak średnio z tą górką wyszło. Szkoda, że nie ma czegoś do szybszego niszczenia szkła. Ale trudno, nie można mieć wszystkiego. Cyk, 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 cyk. O, zaraz będzie jedna czwarta zrobiona. Najpierw to rozwalę, a dopiero później załatam. Cyk, jeszcze kilka. I myk. Teraz sea lanterny. Kolejny stack poszedł. I teraz mogę grasem to postawić tutaj i zobaczyć, jak to wygląda z daleka. Ojejciu, nie to, tylko to. O, dobrze, pozamieniam tak. I zobaczmy. No świetnie na razie wygląda to. Świetnie, no, stąd dotąd. Takie śmieszne troszeczkę obramowanie, takie nie wiadomo jakie. O, w końcu mogę to zrobić. Zaktualizować przecież całą mapę, bo zapominam zawsze. To może troszeczkę miejsca jeszcze by mi się przydało. Dobrze, powinno starczyć. O, cyk, cyk. I rozwalę wszyściutko. I cyk. Później trzeba będzie tylko poukładać to. Tutaj nic za bardzo. Tutaj trzeba też zaktualizować to. Tutaj też. Od tej strony oczywiście. Cyk. Dobrze, tutaj chyba wszystko. Tutaj jeszcze to. O, pięknie. Teraz tą mapę. Tutaj, o. Ale ładnie to wygląda. To jest chyba tam. Dobrze, to lecę. O. Zaktualizowało się. A teraz to. O, nie wiem, gdzie to jest. To chyba jest tam. Nie wiem, dobra. Tego raczej i tak trze- nie trzeba aktualizować. Ale chyba jeszcze jedna mapa mi została leżąca, no właśnie. Dobrze, teraz trzeba jakoś to poukładać. To na środku na pewno. To. To, to zaraz. Tylko się zaktualizuje. O. I cyk, pięknie. Teraz trzeba... Trzeba, trzeba...
To ułożyć jakoś. Tutaj. Ym, to tutaj. Tylko nie tak. I źle zrobiło się. Gdzie jest środek? Gdzie to poleciało? Halo, mapa. Aha. Chyba tam. Tam czy nie tam? Chyba tam. Dobrze, to trzeba polecieć. Tutaj o, ramka. Czy mam miejsce? Nie mam miejsca, dobra. Delfin. Gdzie ten itemek? Jak ja tych delfinów czasami nienawidzę. Naprawdę są wkurzające. No i gdzie ten itemek? Gdzie ta mapa? Delfiny. To wasza wina. Gdzie to jest? Naprawdę tego nie widzę. A to gdzieś tutaj powinno być. Może ty masz już? Nie, nie masz. Ej, no naprawdę, gdzie to jest? Bo ja tego nie widzę. Nawet stąd nie widać. Ani tam, żeby to leżało. Może to któraś z tych map. I tak. Tak. Dobra, mam ją. Cały czas ją miałem. Myśląc, że jej nie mam. Która to, to ta. Dobrze. Teraz to. To. Cyk. Tutaj. Znaczy tutaj. To tutaj. A to tutaj. I pięknie. Szkoda, że to nie jest na środku. Tylko takie nie wiadomo gdzie i jak. Ale widać różnicę, że tutaj już jest, a tu jeszcze nie ma, bo tu jest takie ciemniejsze chyba. Albo mi się wydaje. Też może mi się wydawać. No, wydaje mi się. Nie widać różnicy. Chociaż troszeczkę ciemniejsze. Ale tu tylko. Nie wiem. Chyba mi się wydaje. Dobrze. Chyba wracam do robienia tego. Ale jak już ćwiartkę zrobiłem, to może czas już zakończyć odcinek. Ja to zrobię później, już po odcinku. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Więc pa pa, do następnego odcinka. Pa!